A więc na sam początek, jak się podobało? Dobry wieczór Państwo. No niech to kibice ocenią. Mnie osobiście podobało. Mam nadzieję, że kibicom i fanom również. W takim razie, czy znów stało się regułą, że gala lepsza niż karta? No słuchajcie, Wszystkim mówiłem, że to nie jest słaba karta walk, że wiem co robię. Tak? Mamy nosa do zawodników, mamy nosa do walk, także myślę, że każdy, kto przeznaczył te 40 zł na zakup pay-per-view, nie nudził się dzisiaj i że jest usatysfakcjonowany. Dwa, trzy najjaśniejsze punkty na gali. No, na pewno Cezary Oleksierzyk tak, dał super walkę, także jestem z niego dumny, pokazał, że drzemie w nim potencjał nie mniejszy niż w bracie. Bartek Szewczyk też naprawdę super walka, zaczęliśmy z wysokiego ceny, tak jak mówiłem, że to jest ekspansja młodych wilków, to te młode wilki naprawdę zaskoczyły, tak, bo Bartek Szewczyk walczył z purpurowym pasem brazylijskiego jiu-jitsu i poddał go, tak, to, że to coś niesamowitego. Walki kawa Lewandowski za dużo nie widziałem, ale słyszałem, że też była niezła, także jestem zadowolony. Jak na wagę ciężką pojedynek Bajora z Oliveirą, myślę, że też był bardzo ciekawy. Była to dynamiczna walka i Bajor naprawdę w pierwszej rundzie miał problemy, no, ale pokazał, że jest zdeterminowany, że zależy mu na tym rewanżu z Oli Thompsonem y i zrobił swoją robotę. Także dużo poddań, dużo skończeń. No, cieszę się, że mamy fajnych fighterów. Mateusz zrobił, co do niego należy. Ar Argentyńczyk wyszedł do niego agresywnie, dał się wymianę, no, ale no, chyba nie zdał sobie sprawy jest jak potężnym zawodnikiem, jeśli chodzi o umiejętności, no mierzy się tego wieczoru. No i Polek Szkoda mi jedynie Wojtka Janusza, bo był faworytem tego pojedynku. No niestety przegrał Marcin. Łazarz pokazał, że pomimo wieku on jest dalej w grze, dalej jest groźny. Także jak ktoś uważał, że to była słaba karta walk albo czytelna, to naprawdę byłby rozczarowany, bo myślę, że zarówno Łazarz, jak i Lewon, niejednemu popsuło kuponu Czyli Marcin Łazarz będzie walczył o pas? No niestety tak wychodzi, albo niestety. <laughs> Kiedy ta walka wobec tego? Słuchajcie, Marcin Wójcik teraz powraca z racji tego, że jest mało czasu, żeby y, uczestnik tego pojedynku Łazarz versus Janusz przygotował się na 5 rund, a Marcin ma teraz takie obowiązki zawodowe, że niestety nie będzie w, y, w stanie walczyć późną wiosną, bo Marcin teraz walczy w keczuaite 3 rundy, a na jesień obrona pasa Wójcik versus Łazarz. Czy już macie gotowego rywala dla Marcina Wojzika? Coś tam jest na oku, ale że tak powiem ta gala nie była wcale taka łatwa do przeprowadzenia, także jeszcze de facto nie mam, ale zresztą mam na orbicie. Na pewno nie będzie to łatwy rywal, to że jest to catchweight. to no, Robimy catch po prostu, żeby nie psuć tego, żeby nie robić yy, yy, walki trzyrundowej nie o pas, tak? dlatego tutaj idziemy w kierunku catch z uwagi na trochę nietypową sytuację zawodową Marcina, ale już mogę zapewnić kibicom, że rywal będzie bardzo mocny. Więc musimy przyznać fanom i ekspertom, że jeżeli chodzi o Ciambala i Barriosza nie pomylili się, no to nie były, nie obronili się e, podczas gali. No słuchajcie, no, taki jest sport, no, e, e, Jeśli chodzi o Ciambala, no, to rzeczywiście, to lepszy był Dusza, ale zobaczcie jaki Ciambal był twardy, tak? Rzeczywiście dusza mu rozwalił nogę, krew, krew się lało, on dalej chciał walczyć w był e, rozczarowany, e, że jest czerwanie, także twardy zawodnik. to no, on jest na takim etapie, jakim jest? Ostatnio przegrał walkę z mocnym underdogiem, walkę z rządu Cruzem, w ogóle nie biorą poważnie pod uwagę. Chcieliśmy dać mu się odbudować, teraz na pewno przed nim poważniejsze wyzwanie. No jeśli chodzi o Barriosa, no Rembecki to jest maszyna do zabijania, także tutaj mało kto wyjdzie z nim poza pierwszą rundę. Argentyńczyk ruszył agresywnie, rzucił wszystko co miał na szale, no ale niestety Rembecki zrobił, co do niego należało i jak prawdziwy a no jak na mistrza przystało, dokonał zniszczenia. Kuberski, już wiemy, że był pomysł, aby Piotr Kuberski zmierzył się z Piotrem Walawskim finalnie no, ciężko zostawi teraz ten pojedynek, no bo jeden wygrał, drugi przegrał, więc pytanie brzmi, czy Rafał Lewon będzie kolejnym rywalem Piotra Kuberskiego, czy jak w studiu Fenu padło może Krystian Wielski? Słuchajcie, nie chcę, nie chcę tutaj na gorąco żadnych wypowiedzi składać, muszę to na spokojnie przemyśleć i zobaczymy. No na pewno z Kuberskiego będzie dużo radości, bo mocny chłopak, a myślę, że Lewon tutaj nie jeden, tak jak wcześniej wspomniałem, nie jeden kubon popsuł i zaskoczył wszystkich tak. Szkoda Milady, bo to fajny chłopak, charakterny, naprawdę ogromny szacunek dla niego, że przetrwał tą pierwszą rundę, gdzie był w ogromnych opałach, no jednak Lewon był strasznie zdeterminowany i wygrał ten pojedynek. Tym razem karta czysto sportowa, natomiast widzieliśmy przechadzającego się łazarskiego gladiatora bonusa BGC, czy to coś zwiastuje. Łazarski gladiator jest wszędzie. Nie, spo, usmakają fanów, nie planujemy angażu bonusa w Fenie. Czyli... Aczkolwiek gości mamy tutaj różnych, tak? Bo to nie był tylko był tutaj bonus BGC, był też Amadeusz, Ferrari Rośnik, była tutaj... Yy, z... Sex Masterka, Lili Masterka i wiele, wiele innych. gości. To są tylko goście, także spokojnie. Jak widzicie, fan sportem stoi, także tutaj nie będziemy przesadzać. No, na pewno jakieś frikowe zestawienia zrobimy, no ale nie będziemy szaleć aż tak bardzo. Ale Bonus bon stwierdził, że przyjechał tutaj negocjować z sobą kontrakt. Słuchajcie, ja Bonus to był Napra naprawdę bardzo, po bardzo pozytywny gość, bardzo pozytywny gość. Ale mogę uspokoić, wszystkich, nie będzie, bo on zbił się na fanie. W takim razie, czy cokolwiek już y, wiesz o jakichkolwiek wynikach pay per view? Słuchajcie, to jak na kartę sportową, wyniki nie są złe. Jestem zadowolony, sport się obronił, także idziemy w dobrym kierunku. A ja tutaj również za Badurek, która chce zawalczyć na kolejnej gali. Czy ona może się spodziewać o Tak, jak najbardziej. Chcemy, żeby Iza się biła na kolejnej gali. Wszystkie znaki na niebie i na ziemi wskazują, że tak właśnie będzie. Jak sytuacja z Anitą Bekus? No bo kontrakt miał się kończyć w marcu czy jest Tak, Anita ma nie... kontrakt do końca marca, marca Rozmawialiśmy bardzo z Marcinem Wrzoskiem, żeśmy troszeczkę załagodzili ten spór Jest plan taki, żeby był rewanż z Idą Badurek, no a jakoś nie możemy się dogadać z wagą, bo tak naprawdę Anita ma z nami kontrakt na 52 kg Biła się w 5.7 po prostu, bo nie mieliśmy pomysłów na jej karierę w 5.2 Mieliśmy większy zawodniczek w 5.7 Postawiła warunek, że wyjdzie teraz w marcu z Idą Badurek, ale w kategorii 55 kg i za nie jest w stanie w tak krótkim czasie zbić tej wagi. No także zobaczymy, może znajdziemy jakąś inną rywalkę yy, Anicie i po prostu datą pożegnalną walkę na ostatnim kontakcie, albo może w ogóle rozejdziemy się w zgodzie. Tak, nie chcemy z nikim trzeć kotów, także ma kontrakt do końca marca albo teraz, teraz walczy i, i tyle w temacie. Kasper... Jest OK, ona powiedziała, że nie ma problemu, oni tak chcą u nas się bić, tak? Bo po prostu jeśli chodzi i IZ, też chciała dać rewel, ale 5-5, a z której Iza odmówiła. Także troszeczkę skomplikowana sytuacja, bo ten remarz myślę, też żeby się fajnie sprzedał. Czy Kasper Formela Jonas Magard już mają rywali? Tak, tak, Kasper ma dla Jonasa jest parę opcji, ale jest, jest to wszystko już bliskie ku końcowi. Jak się, gdzie szukacie, jakie rejony, czy to Polska, czy za jeżeli chodzi o Magarda, no bo nie jest zagadką, że trzeba ściągnąć mu naprawdę. Musi wszystko zrobić co waszej mocy, żeby zdać mu rywala na jego poziomie. Nie ciężko jest z Magardem, ale rywal z Polski nie wchodzi w grę, bo najlepszy zawodnik dostępny aktualnie z polskich fajterów to Sebastian Romanowski, który niestety z nim przegrał. Także szukamy rywala z zagranicy, no to będzie trudne wezwanie dla Magarda, tyle mogę powiedzieć. Czy walka Wojciech Janusz Adam Kowalski to jest jakaś opcja, czy, czy to nie Wojciech? No tak, ja wcześniej mówiłem, że wygrany walczy z Wojcikiem, a przegrany walczy z Adamem Kowalskim. Szymon Bajor zdradził, że jutro śniadanie i rozmowy, negocjacje. Nie, to nie ma już negocjacji, bo był deal dogadany i także Szymon bije się z Oli Thompsonem, tak? Szymon teraz idzie na operację za 4-5 dni i w drugiej połowie roku będzie remans on, on do tego dąży. Także raczej to chyba nie ma o czym negocjować, bo ja Szymonowy już to obiecałem, a ja zawsze dotrzymuję słowa. Ile walk na, na kolejnej gali? A nie wiem, za szybko, żeby o tym mówić. No. Plan, plan Maksimum to jest 9 walk, no, plan minimum 8, także tak to powinno będzie. No i preview czasach pandemii, tak jak wspominałem, nie, nie jesteśmy w stanie w in, inny sposób budżetować gali, jak to po systemie Pay Per Cena może ulec zmianie, czy nie? Nie wiem, zawsze wcześnie, żeby to wszystko, żeby składać się jakieś deklaracje, Zobaczymy, przeanalizujemy, spływają cały czas wyniki, także nie chcę tutaj nic deklarować na gorąco. Na koniec e, zapytam ten temat, który tym razem nie zostanie podjęty po tej gali, podejrzewam, czyli sędziowie e, spisali się na medal, czy ma prezes jakieś zastrzeżenie? Proszę. Nie, no chyba nikt do, do nie może mieć pretensji, ale też sędziowie zawdzięczają to w głównej mierze zawodnikom, bo e, rzadko doprowadzali, dopuszczali do decyzji. To, że w menu będzie nie ma żadnej e, absolutnie nic. No bo wiem, że Bariusz wstał, coś, coś miał jakieś pretensje, tylko on chyba mając pretensje nie był świadomy, że ma pretensje, bo jeszcze go nie... No, nie ma co słuchać zawodników e, na gorąco na podłączeniu. No, dostał konkretny strzał, w punkt. No i czystą bułę. bułę tak zwaną jak omawia Martin Łazarz dziękujemy i widzimy się przez Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich serdecznie Dziękuję wszystkim kibicom, co nam zaufali Wsparli nas wykupując subskrypcję Piperview Dobranoc Dziękujemy bardzo